Siemeczki, widzę z tej strony LILEBINE. Ze mną jest.
Lilepina.
Dzisiaj nagrywamy odcinek pierwszy, sezon pierwszy, życie nastolatka. Ten człowieczek nazywa się Kevin. Na nazwisko. Jak oni mieli na nazwisko? Bo ty miałaś wymyślić.
Eee.
<laughs> Lilebnicy?
Nie no.
<laughs> Dawaj szybko, bo widzowie czekają. I zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję.
Mnoga.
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 Mnoga, dobra. No to Kevin Mnoga. <laughs> Dobra, zaczynamy serię. Może gdzie jest tato? Ja pierdzielę. Dobra, idę umyć zęby. Idę. Spytam się, czy mi pożyczy. Albo dobra, walić te zęby. Spytam się, czy mi pożyczy na chwilę auto. Tato! Tato.
Au.
<laughs> Ciebie wszystko boli?
Co?
Co ty tutaj ani jednego mojego zdjęcia nie masz, ale super, tylko swoje, jak byłeś młody. Brzydki wtedy byłeś. Ale za koszulkę to szanuję. Dobra, tato. Mogę wziąć auto?
No. Które?
Bo ja nie mam prawka, co nie? No ale wiesz. Ja umiem jeździć, bo mnie uczysz. No jakieś auto, żeby tylko dojechać do kolegów.
Jakie auto?
Bo nie wiem.
To weź te moje.
A ja... Gdzieś mamy auto? U sąsiadów czy gdzie?
Jak matka auto kolejne rozwaliła.
Ale sąsiad miał je naprawiać. To może naprawi, ja idę do niego.
Jak jej silnik wypadł.
No ale już 2 miesiące temu daliście. Dobra, ja idę się go spytać. Dobra, spotkamy się zaraz. Dobra, jedziemy sobie. Pan naprawił. O kurde, mam szybkie. Tata gdzieś pojechał. Co to tu stoi? Squid Game. Ja spieprzam. Dobra, a nie w tą stronę może. Jedziemy na trening boksu. Kurde, nie umiem kierować, śmiechnik bym wjechał. Moi koledzy mają prawo. O ja pierdzielę. Gdzie? Pod blokiem tym nowym. Gdzie to było? Gdzie to było? A, to jest stary blok. <laughs> Boże. Pijany jestem tutaj. Cześć, te cukierki.
Co ty kurwa, za co ty się ubrałeś?
Siema. Siema. No Spidermana, co nie? Co na trening jedziemy?
Weź. Kiedy ty włosy zmienisz?
Nie wiem, chcę na takie białe, ale co ty masz? Mogę nawet teraz jechać do fryzjera.
No nie, no chłopie. To za drogo trochę, kurde, ten głos walona mutacja. Ja jeszcze nie przeszłem, bo mam 17 lat.
No, ja 16. Dobra, jedziemy na trening?
No.
To jedź za mną. To jedziesz ze mną? Dawaj, ja potrafię kierować.
Nie.
A się boję, że mi pały złapią. Dobra, pierwszy to. Dobra, pierwszy przypał jak na razie. Dobra. Zielone. A na zielonym można jechać.
To co, bierzemy tu i zaraz na autostradę wjedziemy. Dobra, spotkamy się, gdy będziemy już na miejscu tam w środku. Dobra, widzowie, dojechałem. Ach, tylko się spóźniłem, bo jeszcze byłem u fryzjera. Tata mi wysłał pieniążki, 100 zł za taką fryzurę i godzinę i pół czekania, a ten już tutaj się rozgrzewa z pół godziny na mnie czekał. Pa. Wejdę tego, pa. Ty, masz problem, kurde? Pa, bije mnie. Żartuję. Siema, Wojtek.
Co kurwa?
Wojtek, czemu nie masz rękawic?
Jaki?
Właśnie. Idziemy tutaj? Se? Trenować? Walić, że 2 na 2, ale... A gdzie jest ring 1 na 1? Tylko w środku? Kurde, ja bym na dworze potrenował. A ty?
No, zależy.
Dobra, dawaj, chodź tu. Czekaj. Fo, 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 fo. Dobra. Pu, pu. Muszę powietrze znowu. Jak ci idzie?
Nogi. Kurwa. <laughs>
O, ale masz łapy. Nowe?
Co?
To te nowe?
No.
Fajne. Dobra, idziemy za... Teraz?
Gdzie?
Tu. Idź na drugą stronę.
A to tam nie da rady.
Nie da rady? Czy trzeba iść do środka?
Musimy iść na dół.
Chodźmy tam na VIP, bo tutaj się dzieje. Ej, tam ci chcą 2 na 2.
Tutaj.
I dawaj z nimi. Czemu ty nie stoisz?
Ej, mordo. Bo oni już poszli.
Co?
Ty z nimi?
Ej. Ja.
Nie. Halo.
A trochę ścięło. Aha, ja gram.
<laughs> Ale lagi.
Ej, widzowie, są problemy. Czekajcie, widzowie. Dobra, lecimy. Gdzie ty jesteś? Oj.
A ty gdzie?
Są lagi. Chodź.
Tutaj dałem ten. Łapy. Lecimy. Och. Się tak nie pójdź. To co? Bez par. Ty energii nie masz. Kurna. O, ja pierdzielę, ale mnie boli.
Żyjesz?
Żyję, żyję, czekaj, muszę wstać. O. Dobra.
Kurde, nie w boku. Tego.
No co ty? Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Nie ta strona? O ty! Pa, plecy. Kurde. O ja pierdolę, mój ząb. Stary, ale mi w zęba przypieprzyłeś.
Sorry.
Dobra, zginął. Kurde.
Jesteś trochę... O! To było dobre. Trochę mniej trenujesz, ale
Teraz napieram, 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 napieram.
to się da wyrobić.
Dwa treningi, chłopie, dopiero. Dzisiaj jest trzeci. O kurna. Miałeś mocny strzał. Nie, muszę się z tego wyrżnąć.
Żyjesz? Halo. Ej, mordo, bo... Dobra, wstawaj.
Halo? O, mordo.
Dobra, dobrze było.
O, to, o, no, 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 no. O, już więcej nie. O, mi łeb boli. Bożeś mi przypieprzył.
Kiedy my kończymy trening?
Jeszcze godzinkę. Jeszcze mamy po 2 godzinki, co nie?
Dobra, idę na hantle.
Jak się z tego schodzi?
Ty, tamty kurde co, bekon na ryju masz. Ty. Bekon.
Dobra, nie bij bezdomnych. Ej, no mordo, weź. Cię się ogarnijcie, dobra? Weź się pieprznij w łeb, a nie będziesz bił. Ej!
Sorry.
Co robisz? Dawaj go, kurwa. Dawaj pedała. O! O mi przypieprzył. Oj, co teraz szmato? Oj, co teraz, kurwa, szmato jebana, kurwa.
Dobra, leży.
Ale wiesz, że możemy za to mieć karę od trenera.
Tu nie ma kamer na tym.
A, zapomniałem. Mordo! Ma taki problem. Patrz, co mu teraz zrobię. Odejdź, odejdź! O, odejdź! Pa.
Ucieka.
Pa. O, mordo! O! On mi zęby rozkruszył.
Mordo, jak to ma taką krzywą mordę, to nawet by Shreka nie pokonał.
O. <laughs> Och, strasznie mi boli. Dobra, idę na chatę.
A twój stary dalej tam boksuje, czy nie?
On tu trenuje cały czas. On czeka na walek, na przyjęcie do walk.
Jak ma tutaj swój obraz przecież.
No wiem.
A na obraz, żeby wbić, to nie jest tak łatwo. Od którego roku trenuje? Chyba od 11 lat.
Nie wiem. Nigdy mi nie mówił.
Gramy w GTA, jak przyjedziemy?
Może.
Kujonowi chcemy dom okraść. Wiesz o tym, że Kujon niby ma tego? GTR-a w garażu? Tylko nie chce nam mówić?
Co? A jakiś typo się tu pruje. Kurde, jakąś...
Ty, kurwa.
Co?
Blondi.
<laughs> Blondi. Blondy glamour. I blondy. <laughs> Ej, jak to dziwnie wygląda.
Ty, z tymi jądrami to uważaj trochę.
<laughs> Ja sobie bez rękawic.
Blondynko. Ty, blondynko.
Dobra, założę sobie. Ale tu mam te skary.
Kurwa.
Patrz. Jakie mam.
Chodź tu, no chodź, blondynko.
Pa, nowe mam.
Ała.
Czarne. Me, co się prujesz? Odejdź, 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 bo on cię zabije. Pytanie, ja weszłem na tą.
Dobra, leży.
Dawaj tego. Ej, on się pruje. Pa, jak się pruje, pa. <laughs> Ej, on ucieka, dawaj go. Wstał!
O kurde, mordo.
Ginę, ginę, ginę. Mordo, mordo, mordo.
Dobra, ty.
<laughs> To ja idę ćwiczyć.
Dobra, wjad.
Chłopie, zostaw!
Dwóch naraz.
Zostaw ich. Bo niepełnosprawnych z nich zrobisz.
O!
O kur... Szmato. I co szmato kurwa teraz pierdolą?
O!
I co szmato kurwa pierdolą?
Dostałem pod wątrobę.
Teraz. Co kurwa teraz pierdolą? Szmato jebana.
W jaja mnie walnął pedał.
<laughs> Weź go kurwa z głowy. Ja idę z typem walczyć. A ja idę na walkę. Dawaj. Idziesz to oglądać?
No.
O, stary, chodź szybko. Na różowy ring.
Ja też chcę z nim walczyć oprócz tobie.
Ale będziesz oglądał mój mecz?
No biegnę.
Stary, dawaj.
Włącz mikrofon.
Jakiś to jest kurwa... Dobra, wyłączam. <laughs> Nie wiem. O kurna. Ale... O kurna.
Dawaj go.
Pa! Łeb mu rozpierdolę.
Garda.
Spokojnie. Pa.
Dobra, jest siła. Co to kurwa za bekon?
Mo! <laughs> Bekon. Bekon <laughs> usmażony na patelni na cienko. Tak. Pa, napieprzyło.
Ty mordo, bo się spocisz.
Ja się cały czas pocę. <laughs> W GTA się...
Garda.
O stary.
Mordo, pilnuj tego.
O nie! Nie trafiłem. O zaraz.
O kurde. <laughs> Ale mu coś nie pykło. Dawaj go. Chłopie, on nie ma szans. Kurde. Weźmy jeszcze na jaja. Nadepnij.
Weź mnie z kościa niepełnosprawnego zrobię.
Ej. O.
Opa. Stary, wygrasz to, wygrasz to. To jest jakiś bezdomny. Ej, pamiętasz? On się pruł wcześniej do nas, pamiętasz go? Dawaj, rozpieprz go.
O tak.
Widzowie, dam taką idealną kamerkę na cały ring. Żebyście tu widzieli idealnie. Na sam ring, nie na mnie. Czego muszę stanąć? Tak? O, jest dobrze.
O kurde.
Coś tam potrafi, to nie jest on. O kurde.
Oj, grać dobrze gra. Stary, gardę trzymaj. Dasz radę. Ej, a ty się zapisałeś na te turnieje walkowe?
No.
Ta?
No.
Ja jeszcze nie wiem. Ty co, jutro masz walkę? Tak mi gadałeś w aucie.
Nie, nie jutro.
A kiedy?
W niedzielę.
A, czyli pojutrze, bo jutro sobota. To co, w sobotę będzie bomba, ej.
Kurde.
Nie no, bo ty musisz trenować. A będziesz jutro na siłowni? Ja będę.
Ja tak.
No ja też. Dawaj go. Stary. Garda, garda. Dobre. Patrz. Dawaj, masz hip mocno? Nie. Musisz wybierać sił na wiesz na co? No knockout. No, knockout. <laughs> Knockout. Ale uniki on robi! Ej, widać, kto go uczył chyba. Ten pan Stefan chyba go uczył.
Stefio?
<laughs> Stefcio. A pamiętasz Stefcia? Co on robił na tym balu? Tej imprezie?
Kurwa, chuju jebany.
Fuj.
Bawić się kurwa, wiesz.
Ja to wziąłem do buzi. Coś to metujemy. Kiepsa. Ej. Dawaj. Stary garda.
<laughs> Leży.
Uuu, jaki knockout. Pokaż do widzów, co potrafisz. <laughs> O kurde.
O! <laughs> Nie opłacało się.
Jakiś typ chce walkę.
O!
Jeszcze trzy, jesteś wygranym.
Kolego. Wiem o tym, że masz małego.
<laughs>
Stary to kastrat. Kurwa, nie wiem, jak się urodziłeś z krzywą mordą. On ma takie same włosy jak ty.
Pedał. Bo ci je wyrwę.
Próbuję się pod siebie podrobić. Ale nie da rady.
Też chcę być fajny.
Nie da rady.
Bo chyba się wkurzył koleżka.
Kurwa.
A ja się napiję za wasze zdrowie. O, nie ma. <laughs> Nie wiem, czy jest.
O!
O, stary! Mordo, uważaj sobie!
O!
Uważaj! Patrz, on pokazuje. Pokaż mi, co potrafisz ty na serio. 6, 9. Daj mu nokaut.
Dobra, wlałem se piwka. Jeszcze nie stary nie wie, że chleję. Są tu jeszcze KFC jakieś? Są. Kości. Nie tylko kości. Fuj. Nie tylko kości. Fuj.
Stary, on dobry jest. Nie trafiłem zawodnika takiego jak... Kurde tamci.
Masz moc! Daj knockout!
To jest pierwsza klasa. Ja wiem. Ja wiem, kiedy mam co robić.
Stary piona, podejdź tu do mnie.
Czekaj. O. Dobra, teraz dostajesz bombę i leżysz, mordo.
No, zobaczmy.
Co ty tam pierdolisz?
Zobaczymy, kto wygra.
Kurwa, dureksy ci w dupę wkładali, że tak...
Kurwa, ciebie robili. Ale im pękła. To było byłeś przy...
No robili mnie, no robili mnie.
<laughs> Robili cię, kurwa, na drutach.
No ciebie do góry nogami.
A ciebie prętami.
Kurwa, do ciebie nawet prętów nie było potrzebne, bo musieli ci siekierą <laughs> wyciągać.
Ale go ciśniesz. A ty się tam, kurwa, strasznie nie odzywaj, bo ciebie matka, kurwa, wiatraną kręciła.
Ty matki kurwa nie masz.
No. Niestety mi zmarła. O ty, kurwa, to się odpalam, ale ci wyjebę na to. O kurwa, mój kutas.
Ty kurwa kutasa chuju nie masz.
Moje rozkrocze. A mi walnąłeś.
Weź, nawet nie musisz tego chować.
Dobra, patrz teraz.
A no. Weź kurwa, rękawice zmień.
<laughs> Jakiś dla dziewczynek ma z nożkiem.
Nawet nie masz dziewczyn, pewnie do pornoli walić konia.
Nie, bo moja dziewczyna mi wali. A jak siadnie, to się połamie.
Tak.
Ja.
Chłopie, jak twoja dziewczyna pewnie 400 kilo waży. Wiesz co, jak on by nie trzymał tej gardy, to już bym go dał.
O, sorry chłopaki. Ej, mordo! Czemu mi ty pedale, który ogląda, czemu mi bekły się mordę?
Pedałem to jest twój stary.
Nie, bo ty kurwa zajebiłem, jak wyjdę stąd.
Tak. Jak ty stąd martwy wyjdziesz, a nie.
Knockout. Dawaj knockouta mu.
Nie, nie opłaca się.
No takiego chuja to nie.
Kurwa. Chuj by ja sytuację.
Knockout lepiej. Próbuj.
Kurwa, będzie gardę chuj siłą.
Ja coś tam picie wypiję.
O tego.
Całe piwo, więcej masz już piwa.
Chłopie, matka się kurwa nie kocha.
O, cześć mordeczko. Stuk. JJ przyszedł. Ten nasz trener. Ale on przyszedł do młodych. Knockout.
Leżysz. Kurwa, mówiłem szmato, że nie wyjdziesz stąd martwy. Chuja ci na pysk mogę położyć.
O, kurwa. O kurwa.
Ej stary, bo nie mogę wyjść. Pomóż mi.
Kamerki nie mogę wyciągnąć. O.
Dobra, mordo.
Bo chce ze mną walczyć.
Dobra. Próbujesz? Mordo, dawaj.
Próbuję. Damy radę.
To jest podobna liga do mnie, ale wierzę w siebie. Ty jesteś szybki. Jesteś szybki, ale potrzebujesz jeszcze siły. Garda. Garda. Garda.
Co, chłopie? Ciszej bądź, jak walczę.
Musisz gardę dać.
Ła, krew mi leci. Sfelu. Mordę mi rozwaliłeś. Kurwa, matka cię nie kocha. W dupę ci jebali. Bykam ci na mordę. Tu kurwa, co robisz?
Co ty mówisz?
Wypierdalaj. Kurwa, chuj ci na dupę.
Wygram to z tobą.
Może ze mną i tak, ale moim kolegą nigdy nie wygrasz i nie wygrałeś. O ty kurwa.
Ej, mordo, żyjesz?
Nie. Chuj, co się...
Chociaż z 1-2 go rozwal.
Co mi podpowiadasz, stary?
No chłopie, musisz używać gardy, bo męczysz się. I wtedy on ma przewagę.
A jeszcze ogólnie widzę, potem będzie odcinek z testowania gier na Robloxie, co nie?
Co?
No, nie mówiłem ci?
Nie.
Aha. <laughs> W kółeczko się nie zakręcę.
Kurde.
No i chuj mu w dupę.
Dobra, chyba wracamy.
Dobra. Nawet mnie nic nie boli. <laughs> Dobra, widzowie. A jakby kurwa nie mogę wyjść. O, o kurwa.
Wracamy.
Ała.
<laughs> Co ci?
Źle stanąłem, stary. Ała, ale źle. Kurde, kuleję, ale żem źle stanął.
Chłopie, ty nogi nie ruszałeś.
O.
O.
Dobra, widzowie, my to zakończamy tutaj. Wracamy, bo jeszcze będziemy jechać do mojej cioci. Się z nią pospotkać. Więc elo.